Hello! Dziś zrobię coś tak o, ponieważ mi się nudzi w życiu i chcę pokazać, jak zrobić drugi ending w Doki Doki, więc no, tak po prostu chciałem, nie wiem, dla mnie było trudne to zrobić, aha, muszę przeinstalować grę. Dla mnie było trudne to zrobić, więc no trochę mi to zajęło, więc zacznijmy. Ok, i play. Tak, usuń poprzedni zapis. Tak, to wiem, to też wiem, tak, zgadzam się. Taki. Ok, nowa gra, wpisujemy imię i ok. Zaczynamy, opcje, niewidzialny tekst, powrót i pomiń, więc po prostu tak będzie szybciej. I czekamy, aż będziemy pisać pierwszy wiersz. Tu, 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 tu. Ok, cyk. Teraz zapisujemy i robimy sobie najpierw Sayori, więc będzie strach. Tu, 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 tu. O, nie po... O fuck. Tragedia. Beznadzieja, samotny, blizny, szczęście, fajerwerki, przeznaczenie, samobójstwo. What the fuck, czemu samobójstwo do Yuri? Pocałunek, aha. Płacz. Chyba pójdzie do Yuri. Romans. Zobaczymy, czy pójdzie do Yuri, czy do Sayori. A, do Yuri poszło chyba. Nie, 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 dobra, do Sayori, więc good. Czekamy. Okej, kto powinien pierwszy zobaczyć mój wiersz, to w sumie nie jest ważne. Po prostu robimy, żeby wszyscy zobaczyli. Tak, okej. Moniczka na końcu. No tak wyszło, przykro mi, kochana. Tak, one się teraz będą kłócić jak zawsze.
Okej. Zapisujemy znowu i <clears throat> znowu Sayori. Wstyd, wspaniały, melodia, niezdarny, niezwykłe łzy, smutek, lenistwo, wspomnienia, okej. Łóżko, małżeństwo, pocałunek, ból, porażka, razem, świetliki i nieczyst. Może być. Dobra, jest Yuri, ale na końcu była, ale będzie znowu do Sayori. Tak, z plaskacza ją jebła jak zawsze. I znowu czekamy. Tak. To znamy. Okej. I znowu po kolei niech oglądają. A nie, dobra. Teraz już w sumie możemy wczytać i wczytujemy nasz pierwszy progres, więc robimy tak. I teraz robimy do Natsuki. Więc mamy dzieciństwo. Okej, jednak jeszcze raz wczytamy. Zachód, podskakiwać, lizak, spódniczka, zając, skromny, słuchawki, szczęście, okej. Lśniący, kręcić, serce, słońce, okej. Cukier uroczy, róża, tu zakupy, taniec, <clears throat> szczeniak, romans. Okej, powinno być do Natsuki. Znowu pomijamy. Jest Natsuki, więc jest dobrze. Sayori, Natsuki, leci szybciutko. Yuri i Monika znowu na końcu. Tak lecę od góry ciągle. Okej, i teraz będziemy musieli znowu zrobić Natsuki. W czytaniu wierszu Natsuki. Okej, zapisujemy jako trzeci slot i zaczynamy. Pocałunek, świetliki, marzenia, lato, skaczący, skarb, jaskrawy, papa, fantazja, obietnica, kąpiel, cukier, cenny, ciepło, Impreza, okej, nie wiedziałem. Słuchawki, bąbelki, urok, kawaii, gry i jest Natsuki. I znowu pomijamy. I z plaskacza. Okej. Dobra. I znowu od Sayori zaczniemy, bo lecimy od góry tak o. Natsuki. Yuri. I cyk. Dobra, teraz będziemy wybierać, z kim idziemy, co będziemy robić w weekend i z kim, więc tutaj znowu musimy wybrać Natsuki. Znaczy możemy Yuri, to jest nieważne w jakiej kolejności, tak, wracałbym z tobą. A tu jest trzecie. A tu i tak nic nie da, więc po prostu, dobra, na wszelki wypadek zapiszę, ale wydaje mi się, że tutaj już nie ma zbytnio znaczenia, którą z nich wybierzemy, więc niech sobie będzie byle która w sumie. Tak, nie ma znaczenia. A nie, nie, dobra, nie ma. Znowu od Sayori. Natsuki. Yuri. O, to było szybkie. Monika. Sayori sobie do domu poszła, więc teraz pomogę Natsuki. Dobra. <clears throat> Witaj, Sayori. I Natsuki. Piszcie ogólnie, czy chcecie zobaczyć taki po prostu gameplay jakby z Doki Doki. Po prostu jakby po prostu jedną serię z Doki Doki. Okej, to widzieliśmy już, tylko musimy poczekać. Okej. I wczytaj pierwsze. I teraz robimy Yuri, więc smutek, konfuzja, determinacja, przemyślenia, przeznaczenie, klatka, sensacja, karmazynowe istnienie, szczęśliwy, natura, dyskomfort, urok, eksplozja, rodzina, hop, depresja, pogarda, niepohamowany, uniwersum. I jest Yuri, pomijamy. Okej, poszło do Yuri.
Sayori, Natsuki i Yuri i Monika. I powoli musimy przeczytać i musimy zrobić to samo prawie co z Natsuki i z Sayori. Po prostu musimy drugi raz jeszcze raz powybierać, żeby było do Yuri. Więc pomiń. Znowu się będą kłóciły. Okej. Do domu idziemy, cyk, zapisz tu, okej. Znowu do Yuri, więc pytanie. Inferno, tragedia, nieomylny, esencja, latając, nie wiem, niewiarygodny, pokuta, tornado, blizny do Sayori jest lol. Otoczenie, dyskomfort, urok, intuicja, gwizd, opatrzona analiza, wytrwały, wybaczenie i horyzont. Okej. I znowu z plaskacza. Już 3 razy dziś Sayori dostałaś z plaskacza. Okej. Jest do Moniki. Monika ostatnia. <clears throat> Okej, do domu. I tak wracałbym razem z Sayori. Tu już byle co. I znowu pomiń i czekamy. Okej, musimy znowu poglądać wiersze. Tak, Sayori się źle czuje, do domu nara. Natsuki, Yuri i Moniczka. Się wypięła. <coughs> Dobra, no, Yuri. Okej, to już widzieliśmy.
I czekamy sobie, niech to przeleci wszystko. Okej, i teraz to jest ważne, musimy wybrać kocham cię. I pomijamy. Okej. Ignoruj. Okej. Cyk i zaczynamy z powrotem. I dajemy pomiń. Teraz już za bardzo nic nie trzeba będzie robić w akcie drugim. Po prostu czekamy, aż to wszystko przeleci. <coughs> Czy tak, chcę zobaczyć. Okej. I tu musimy, już nie musimy zapisywać, ale musimy wybierać do Natsuki, więc jest kąpiel, lato, parafra. Ja na wszelki wypadek zapiszę, jeżeli bym dał to Yuri przez przypadek. Wytrwały truskawki, super lśniący pokój, puf, szept, konfuzja, słońce, gnił, marzenia, ciepło, promienisty, e-mail, głodny, intuicja i rogal. Ignoruj. Pomiń. Okej. Poszło do Natsuki. O, znowu to, tego nie lubię. Okej. Znowu zapisz, bo tutaj jest dużo pułapek akurat. Jest tak, masakra, kotek, róża, lśniący, łzy, tęcza, zając, parafrajd, lato, urok, skaczący, piżama, przyjaciele, determinacja, coś tam, marzy, małżeństwo, aura, fajerwerki, miło. Okej, nie było pułapki. Nie, to tylko pomiń. Okej, jest to Natsuki. Chyba. Znaczy ja nie wiem. Ta, raczej jest. Tak, jest. To Natsuki. Natsuki, okej. Tu nie pomijam, ponieważ tak. Wait, opcje, prędkość tekstu dam na maksa. No okej, to jest piękny wierszyk.
Okej. Nie wiem, czemu bardzo chciałem wam to pokazać i tak pewnie będę musiał dać cenzurę, nieważne. Bardzo chciałem po prostu to pokazać. Okej, Yuri. Tak, o, piękny wiersz, nie zdążyłem przeczytać, spoko. Tu już byle co. Okej, Natsuki po kolei, tylko Monika, tak, dobra. I gra od początku się włącza. Yuri. Pomiń. Moniczka. Pomiń. Tak. <coughs> Okej. O. Monika. Pomiń. Okej. Tu musimy wybrać tak znowu. I cyk, cenzura. A nie, jeszcze nie. Aha, ha, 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 ha. Okej, teraz. Okej, dajemy pomiń cały czas. Spróbuję to zrobić jak najszybciej, żebyście nie widzieli cały czas czarnego ekranu. Okej. Okej, dobra. No i tu już będzie końcówka. Okej, i po prostu na razie czekamy. Okej. A zapisać to już nie ma sensu. Okej. Okej, teraz wystarczy, że to zobaczymy. Nie możemy usunąć jej wcześniej niż w tym momencie. Teraz wchodzimy sobie z powrotem na Steama i jak zawsze Local Files, Characters i usuwa i Moniczka, nie zmień nazwę, tylko usuń. Ok, wchodzimy do Doki Doki.
Tak. Nie ma zamiaru się nigdzie pośpieszać, ci pomagać. Tak, to prawda, usunąłem cię. Przykro mi, kochana, no żyć wiecznie nie zamierzam. Znaczy ty nie zamierzasz. Byłeś wszystkim, co miałam, poświęciłam dla ciebie wszystko, wszystko. Tak bardzo cię kochałam, ufałam ci. Czy chcesz mnie torturować, patrzeć, jak cierpię? Udawałeś miłego tylko po to, żeby zranić mnie jeszcze bardziej. To akurat prawda. Nigdy nie sądziłem, że ktoś może być tak okropny jak ty. Wygrałeś, dobra, wygrałeś, zabiłeś wszystkich. Mam nadzieję, że jesteś się dumny. Nie ma już nic. Możesz przestać grać, idź poszukać sobie kogoś innego do dręczenia. Okej, spoko. <clears throat> W świecie jest jeszcze 7 miliardów ludzi i dużo można torturować. Brzydzę się tobą. Żegnam. Ja również żegnam. Pozdrawiam. No. Okej, dalej. Wciąż cię kocham, nic to na to nie poradzę, co ze mną jest nie tak. Jak bardzo okropna muszę być, skoro mnie tak znienawidziłeś. Wszyscy moi przyjaciele. Zrobiłam tyle okropnych rzeczy, tyle samolubnych i okrutnych rzeczy. Ja nie powinnam była tego robić. Mieszam w świecie, do którego nawet nie należę. W świecie, którego częścią chciałeś się stać. Zrujnowałam go, zrujnowałam wszystko. Może to z tego powodu mnie usunąłeś, bo zniszczyłam wszystko to, czego pragnąłeś. Jak mogłam zrobić to komuś, kogo kocham? To nie jest miłość, to jest... Postanowiłam. Lonely, mówiłam, że usunęłam wszystkich, ale nie mówiłam ci całej prawdy. Nie mogłam tego zrobić. Nawet gdy wiedziałam, że nie są prawdziwe, to dalej były to moje przyjaciółki. Kochałam je wszystkie. I kochałam klub literacki. Naprawdę kochałam klub literacki. Właśnie dlatego mam zamiar to zrobić. Wiem, że to jest jedyny sposób wszystkich uszczęśliwić, jeśli naprawdę cię kocham. <sighs> Za szybko czytam. Zrobię to. Taki. Okej, nowa gra. Pomijamy znowu i czekamy. Jeżeli wszystko zrobiłem dobrze, to powinno się udać. I proszę bardzo, zobaczmy, czy się udało.
Can you hear me?
<clears throat> Hi, it's me. So you know how I've been like practicing piano and stuff, and not really any good at it yet, like at all. But I wrote you a song, and I was kind of hoping that I could show it to you because I worked really, really hard on it. So, yeah. Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that will write a poem of me and you. The ink flows down into a dark puddle. Just move your hand right the way into his heart. But in this world of infinite choices, what will it take just to find that special day? What will it take just to find that special day? Have I found everybody a fun assignment to do today? When you're here, everything that we do is fun for them anyway. When I can't even read my own feelings, what good are words when a smile says it all? And if this world won't write me an ending, what will it take just for me to have it all? Does my pen only write bitter words for those who are dear to me? Is it love if I take your, is it love if I set you free? The ink flows down into a dark puddle. How can I write love into reality if I can't hear the sound of Heartbeat. What do you call love in your reality? And in your reality, if I don't know how to love you, I'll leave you be.
Proszę bardzo, skończyliśmy, to było prawdziwe zakończenie, więc no. To tyle, widzimy się w kolejnym odcinku i dobranoc.